Witajcie, drodzy słuchacze i widzowie, w kolejnym odcinku.
Bitwa pod Kowalem. Zapomniane zwycięstwo Łokietka, lipiec tysiąc trzysta dwudziestego siódmego roku. Bitwa pod Kowalem miała miejsce w lipcu tysiąc trzysta dwudziestego siódmego roku, kiedy to wojska krzyżackie pod dowództwem komtura Ottona von Lauterberga i Hugona Almenhausena, wspierane przez rycerstwo mazowieckie księcia Wacława, zaatakowały siły Łokietka. Polacy, nie dysponując wystarczającymi siłami, wycofali się na Kujawy, by połączyć się z głównymi oddziałami Władysława Łokietka. Do decydującej bitwy doszło między Kowalem a Brześciem Kujawskim, gdzie wojska polskie odniosły zwycięstwo, zadając Krzyżakom dotkliwe straty, w tym śmierć komtura toruńskiego Hugona Almenhausena. Mimo tego sukcesu, kampania nie przyniosła oczekiwanych rezultatów politycznych, gdyż książęta mazowieccy nie uznali zwierzchnictwa Polski i zacieśnili współpracę z zakonem krzyżackim. W tysiąc trzysta dwudziestym siódmym roku Władysław pierwszy Łokietek rozpoczął realizowanie planu uzależnienia Mazowsza od Polski. Pomyślna realizacja planów dawała Łokietkowi szansę zjednoczenia kolejnych ziem polskich, zwiększenie dostępu do granic krzyżackich oraz polepszenie kontaktów ze sprzymierzoną Litwą. Podzielonym Mazowszem władali wtedy książę rawski Siemowit drugi, książę czerski Trojden pierwszy oraz książę płocki Wacław, którzy drugiego stycznia tysiąc trzysta dwudziestego szóstego roku w Brodnicy zawarli układ obronny z Krzyżakami. Układ był wymierzony przeciwko agresywnej i roszczeniowej polityce króla polskiego oraz miał gwarantować ze strony zakonu niezależność i integralność Mazowsza. Fakt paktowania z Krzyżakami nie spodobał się Władysławowi Łokietkowi. Po odmowie złożenia królowi polskiemu hołdu przez władców Mazowsza, w lipcu tysiąc trzysta dwudziestego siódmego wojska polskie najechały księstwo płockie Wacława, natomiast Litwini Giedymina ziemię Siemowita drugiego. Zgodnie z zawartym sojuszem Krzyżacy wysłali odsiecz księciu płockiemu.
Rycerze zakonni pod dowództwem komtura ziemi chełmińskiej Ottona von Luaterberga i komtura toruńskiego Hugona Almenhausena, wspomagani rycerstwem mazowieckim księcia Wacława, uderzyli na wojsko polskie oblegające Gostynin. Niedysponujące wystarczającymi siłami na przeciwdziałanie oddziały polskie rozpoczęły odwrót na Kujawy w celu połączenia się z głównymi siłami Władysława Łokietka stacjonującymi w okolicach Brześcia Kujawskiego. Idące w ślad za wycofującymi się wojskami polskimi wojska zakonu zdobyły gród Kowal. Na drodze między Kowalem a Brześciem Kujawskim doszło do bitwy z głównymi siłami Władysława Łokietka. Bitwa była zażarta, a Krzyżacy poniesieli dotkliwe straty. Podczas walk zginął komtur toruński Hugo Almenhausen, a z pola bitwy miał uciec wraz ze swoim wojskiem książę płocki Wacław. W zaistniałej sytuacji Krzyżacy poprosili o wstrzymanie działań wojennych. W obliczu możliwości przybycia posiłków krzyżackich i niepewności co do akcji Giedymina, Władysław Łokietek rozejm przyjął. Lipcowa kampania Łokietka nie dała pożądanego sukcesu. Książęta mazowieccy nie uznali zwierzchnictwa Królestwa Polskiego i zacieśnili współpracę z wrogim Polsce zakonem krzyżackim.
Dziękuję, że byliście ze mną i do usłyszenia w kolejnym odcinku, gdzie znowu odkryjemy historię. Do usłyszenia. Pozdrawiam.